Właśnie minęło dokładnie dwanaście godzin, odkąd zalałem steka bourbonem. Teraz pora na test. Jest siódma rano, a ja wyciągam steka z alkoholu. Na pierwszy rzut oka mięso jest bardziej twarde i zbite. Po wytarciu można zobaczyć, że mięso się lekko ścięło, jest mniej lśniące, ale bardzo przyjemnie pachnie bourbonem. Z mięsem postępuję w dokładnie taki sam sposób jak na poprzednim filmiku, czyli go solę, pieprzę i tak przygotowanego steka wrzucam na patelnię rozgrzaną do dwustu czterdziestu stopni. Obsmażyłem go z każdej strony, następnie dodałem łyżkę masła, bastowałem przez dwie minuty, a następnie wrzuciłem go do piekarnika na folii aluminiowej na osiem minut. Następnie położyłem go na ręczniku papierowym, odczekałem pięć minut i teraz testujemy. Na pierwszy rzut oka mięso wydaje się trochę bardziej suche, są bardziej widoczne włókna mięsa, bardzo pięknie pachnie bourbonem, a w smaku mocno mnie zaskoczył. Czuć taką lekką goryczkę alkoholu, mocny aromat bourbonu, a mięso, choć wydaje się suche, wcale